I co my tu mamy? Mamy kolejny mecz NHL. Zobaczymy, czy po dzisiejszym spotkaniu Montreal Canadiens i San Jose Sparks? Sharks właśnie. Od Rekinów, a nie od Sparków. Zobaczymy, czy dzisiaj stan meczu zostanie wyrównany, czy jednak liga NHL będzie nieco mocniejsza, nieco ciekawsza. Dzisiaj pokażę Wam kolejne miejsce, tym razem w San Jose będzie się działo. Fajny, fajny obiekt. No i w nim oczywiście NHL się odbędzie. Trip po USA ciąg dalszy. Witajcie. To jest jeszcze tak zwana cisza przed burzą, czyli przed samą imprezą dokładnie 30 minut. No nie ma jakoś specjalnie mega dużo ludzi. Natomiast to wszystko się zmieni, jak wiemy doskonale, bo już zdarzyło nam się kilkakrotnie być na obiektach, które tak naprawdę były puste, ale chwilę później okazywało się, że są zapełnione w 100%. Może nie w 100, ale przynajmniej w 95%. Ludzie się zbierają, chodzimy sobie, oglądamy jak zwykle obiekt, sprawdzamy, co też ciekawe, czym też ciekawym może nas zaskoczyć. No, myślę sobie, że impreza może być fajna. Jakoś te kolory, ten turkus i ten niebieski, który Szarki mają w swoich barwach, do mnie osobiście dociera.
Ale wiecie co, tak sobie właśnie uzmysłowiłem, że jest mi wygodnie w roli takiego zupełnego sportowego lamera oglądać te imprezy, oceniać te hale, ze względu na to, że po pierwsze nie mam zielonego pojęcia na temat tego sportu. No przesadziłem zielonego, ale nie mam pojęcia na temat tego sportu. I podchodzę do tego zupełnie czysto. Podchodzę do tego jak do swojego rodzaju marki. Marki, która gdzieś tam w Europie powstała, którą gdzieś tam zdarzyło mi się kilkakrotnie obejrzeć. No i teraz mogę porównać, mogę zobaczyć, co jest fajniejsze, co mi się bardziej podoba, co do mnie bardziej dociera. Hokej w Polsce jest dużo mniej popularny i dużo mniej go oglądamy, widzimy, jest sportem jakby troszkę niszowym, a tu okazuje się, że no potrafi mieć swoje naprawdę fajne strony i myślę sobie, że ludzie, którzy na ten hokej tutaj przychodzą, którzy pasjonują się tym sportem, mają ku temu powody, bo rzeczywiście tych powodów jest chyba całkiem sporo. Wygląda na to, że w poprzednim vlogu pokazywałem wam Montreal Canadiens i oni dzisiaj również wystąpią, ale tym razem w roli faworyta, bo drużyna gospodarzy to niestety najbardziej dołująca drużyna w lidze. Nie radzą sobie zupełnie, ale wyglądają fajnie, fajną mają nazwę, fajny mają stadion, to znaczy lodowisko właściwie, halę, ale niestety nie radzą sobie w hokeju. No cóż, ludzi również niewiele, pokażę wam w tak zwanym międzyczasie, ale to jest właśnie ten moment, kiedy wszystko za chwileczkę się rozpocznie. Jest po rozgrzewce, czas start.
These predators reign supreme, stalking their prey with deadly accuracy, unseen until it's too late. They strike with unmatched ferocity. These are sharks, the ocean's ultimate apex predators.
Starting in the forward position, number 11, Luke Cutting. Number 23, Barclay Goodrow. And number 51, Colin Graf. Starting on defense, number 26, Jack Thompson. And number 38, Mario Ferraro. And starting in goal tonight for your Sharks, number 40, Alexandar Georgiev. Canadiens penalty to number 20, Juraj Slafkovsky. 2 minutes for slashing. Time of the penalty, 4 minutes, 30 seconds of the first period.
No dobra, pierwsza tercja już w tej chwili za nami, Sharksi wygrywają 1-0, ale myślę, że stroną przewodzącą, przynajmniej w ilości ataków, są przede wszystkim Kanadyjczycy. Natomiast jakby są zupełnie nieskuteczni w tym, co robią. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Więcej strzałów, więcej akcji. Co jakiś czas tylko kontratak w wykonaniu Sharksów i tylko jeden gol. Co będzie dalej, zobaczymy. Mecz, myślę, szybki, ładny, jest na co popatrzeć i myślę, że jest całkiem atrakcyjny. Tych atrakcji wokół programowych jest dużo mniej. Natomiast w tej chwili typowe wesele <laughs> zabawy chciałem powiedzieć na parkiecie, na lodowisku. Zobaczcie, jak to wygląda.
Outside sections 103 and 117. And find out how you can get a free Sharks gift tonight.
Sharkies with our tornado battle. We need one winner. There we go. This is our winner. Let's hear it for all of our contestants.
No i co? I doszło do dosyć ciekawej sytuacji. Sędziowie najpierw nie uznali gola, później przez dłuższą chwilę sprawdzali, czy ten gol rzeczywiście padł, czy nie. Czy bramka padła, <laughs> czy nie, nie gol. Czy przyznać punkty rzeczywiście. No i uznali, że jednak nie. Nie przyznają punktów i nadal jest 1-2.
After reviewing the play, the call on the ice stands. There is no goal.
Dobra, i mamy 2-2. Chodź tutaj. Chodź tutaj, bo ty się denerwujesz, się szpec robisz w tym momencie od hokeja, nie?
Tak, po dwóch meczach.
<laughs> Andrzej powiedział, że jeżeli będzie jeszcze jeden mecz, to trenerem zostanie. Czyli zostaniesz trenerem.
No,
Szykuje nam się jeszcze jeden mecz.
tak.
Nie, ale moim zdaniem dużo fajniejszy, dużo szybszy. Co prawda może mniej tych sytuacji celnych strzałów, ale jest bardzo szybki z jednej strony na drugą, nie?
No i dużo strzelają, bardzo dużo. Nie zawsze celnie, ale jest generalnie, dzieje się.
No i nauczyliśmy się dzisiaj kilku nowych rzeczy, na przykład tego, że krew się nie może pojawić.
Tak, bo jak się pojawi krew, to są 2 minuty plus 2 minuty. Czyli razem 4 minuty kary, masakra.
Znaczy nie, to są 2 minuty i nie może paść bramka, bo wtedy jak padnie, to...
Nie, to są 4 minuty. 2 i 2, ale jak padnie bramka, to się likwidują tylko te dwie. I zostają dwie.
O, i 2-2 i ciąg dalszy nastąpi, bo jeszcze 20 minut gry.
No i trzeba przyznać, że marketingowo mecz leży zupełnie. Tu się nic nie dzieje na parkiecie w porównaniu z tym, co widzieliśmy. Zupełnie nic. Jeden mały konkurs, w tej chwili kolejna przerwa, no i w czasie tej przerwy nie wydarzyło się nic spektakularnego, nic, co mogłoby spowodować, że chcielibyśmy zostać tam na dole, ale dzięki temu prawdopodobnie bary lepiej tutaj prosperują, zarabiają i tak dalej, i tak dalej. Także niestety pod tym względem jestem zupełnie zawiedziony. Jeszcze co prawda do punktacji kilka chwil zostało, ale zobaczymy, co będzie się działo w trzeciej kwarcie spotkania. Ona ciekawa.
To Robert Jacka. 2 minutes for holding. Time for the penalty, 10 minutes, 4 seconds of the third period.
Jakby to podsumować? Szkoda, nie?
Szkoda, no jednym słowem szkoda, żeby nie użyć mocniejszego.
Bo zasłużyli na ten remis przynajmniej.
No ale remisów tu nie ma.
No ale na ten remis, żeby w tych trzech kwartach tak doprowadzić, chociaż w tej ostatniej chwili do wyrównania i później.
No ale jak się przegrywa grając w przewadze, no to nie można wygrać meczu.
No weź, Andrzej, ale pomyśl sobie, że to są gospodarze, oni zawsze handicap mają. Chociaż trochę.
No mieli i nie wykorzystali.
<laughs> No w pewnym momencie nawet grali w sześciu, niestety nie udało się. 3-4. Montreal Canadiens z tego pojedynku wychodzi zwycięsko, no i wraca do domu, choć nie wiem do końca, czy wraca do domu, bo oni tu takie tournée robią, ale na pewno zdobywa chyba ważne punkty. Szkoda Szarków, oni dołują w tabeli niestety, a to fajna drużyna. Może nie są jakoś rewelacyjni technicznie, ale na pewno ducha walki im nie brakuje. Od samego początku próbowali, kombinowali, skazali na pożarcie od razu, zresztą nie przez rekiny. No i nie udało się. Ja żałuję naprawdę, bo zasłużyli przynajmniej na dogrywkę. Może nie na karne, ale na dogrywkę na pewno. Mógł ten mecz wyglądać inaczej, chociaż był bardzo atrakcyjny pod względem sportowym.
Ja osobiście jestem mega zadowolony i myślę, że warto było to spotkanie zobaczyć. Dlatego tylko pół punktu, bo marketing leżał tu zupełnie, a liczyłem, że tym razem również, jak w wypadku Ducksów, będzie świetny marketing. Ale meczowo myślę, że sportowo pół punktu zdecydowanie, czyli w tym momencie mamy ile? 2,5 punktu? Nie, źle mówię, 1,5 punktu do zera. Zobaczymy, co będzie dalej, bo zostały dwie koszykówki, może coś nadrobią. Trzymajcie się ciepło, zostawcie jakąś reakcję po sobie. Jeżeli chcielibyście postawić kawę, to oczywiście mile widziana i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!